Siema, dzisiaj mamy test. Mam Infinite Pet Equipped i zobaczymy, ile dostanę z zniszczenia tej skrzyni Rainbow Coinsów. Mam 404 pety, w większości dużo Dark Matter Pixel Demonów i tak dalej, i tak dalej. Dużo, dużo petów. Mnożnik 2,6, jeżeli mamy znajomych, więc jestem ciekaw, ile dostaniemy zbijając tą skrzynkę. Oczywiście lagi są co niemiara, powinienem ją, patrzcie, jak bardzo szybko ją teraz niszczę. Ja oczywiście będę chciał jeszcze więcej petów dać, żeby mieć na przykład 500 petów wyekwipowanych i wtedy niszczyć te wszystkie skrzynki, bo pamiętajcie, że jak 2 biliony, ok, dostałem 2 biliony. Sprawdźmy, jak teraz ją zniszczę, to dostaniemy 12 bilionów. Ok, 12 bilionów to nie jest jakby dużo. Sprawdźmy jeszcze. Słuchajcie, zniszczmy jeszcze raz tę skrzynię. Jestem ciekaw, ile dostaniemy. Jeszcze raz, bo mogło to jakoś nie wyjść. 12 bilionów. Dobra, sprawdźmy teraz. Sprawdźmy teraz, słuchajcie. Dostaniemy per tick, no zaraz sprawdzimy. 12 bilionów było przedtem. Teraz jestem ciekaw, ile wyjdzie. Ok. 2,79 i uwaga. No 12, no 13, no 13, 14 bilionów można powiedzieć dostaję per skrzynię. 14 bilionów. Nie jest tak źle. Oczywiście mogłoby być znacznie lepiej. Niszcząc teraz, jeżeli sobie wydropię na przykład plus 500 petów teraz, żebym miał, i to w większości będą mityki, prawda, złote, to zobaczymy, jak pójdzie mi, czy będę miał troszkę więcej, słuchajcie, tego. Zobaczymy. Dajcie znać. Tyle w tym odcinku. Do zobaczenia.